Cześć, Marcin z tej strony. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak zrobić <clears throat> ciężki pancerz, to znaczy jakie perki wykupić i co trzeba w sumie zrobić, żeby ten ciężki pancerz, żeby mieć dobrą obronę. Jak tutaj widzicie, z tarczą mam czterysta czterdzieści dwa punkty. O, mam płytową zbroję, która ma sto siedemdziesiąt pięć punktów obrony. Płytowe buty, rękawice też <clears throat> tego samego rodzaju, też płytowe. Co tam dalej? Płytowy hełm. No i tarczę jeszcze mam założoną żelazną. Ok, zdejmę teraz płytowy hełm i zobaczcie, teraz spada do dwieście dwadzieścia dziewięć punktów. Czyli prawie dwieście punktów, a hełm ma tylko pięćdziesiąt cztery. To coś dziwnego jest. W sumie nie jest nic dziwnego, ma wykupione odpowiednie perki do tego. Teraz wam pokażę, o co chodzi. Założę hełm i zobaczcie, z pięćdziesiąt cztery na osiemdziesiąt cztery yy, wzrasta pancerz tego hełmu, samego hełmu. Dlaczego tak się dzieje? Gdzie mamy ciężki pancerz? Tutaj, dobra. Pancernik to jest wykupiony na maksa, powinno to być, bo wtedy dodaję dodatkowe punkty. Teraz tak, dopasowane blachy, czyli trzeba mieć wszystkie części cztery ciężkiego pancerza, wtedy mamy dwadzieścia pięć procent premii. Mocna głowa to nie. I tutaj matching set, czyli taki sam set, czyli mieć, trzeba mieć set takiego samego rodzaju, czyli na przykład jak jeżeli, jeżeli mam płytową zbroję, to wszystkie cztery części takie same, też płytowe, więc wtedy mam dwadzieścia pięć procent jeszcze dodatkowo. Jeżeli widzicie, w sumie te perki muszą być wykupione, jeżeli właśnie chcecie mieć bardzo dobrą obronę. No i plus tarcza do tego jeszcze jakaś porządna. Dobra, to było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wykorzystajcie to. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam.